Na samym początku mamy dla Ciebie bardzo fajny konkurs. Weź udział w konkursie, do wylosowania mamy suplementy o wartości dwieście złotych. Zasady są proste. Zasubskrybuj nasz kanał, skomentuj ten film i zostaw łapę w górę. To jest pierwszy film z możliwością zgarnięcia tej nagrody. W kolejnych czterech filmach również zostaw komentarz i łapę w górę i zwiększ swoje szanse na wygraną. W piątym filmie organizujemy losowanie. Dlatego subskrybuj, skomentuj i zostaw łapę w górę i wygraj zestaw supli, który skomponujesz sobie indywidualnie o wartości dwieście złotych.
Witam ponownie. Jak minął tydzień? Przygotowałeś się odpowiednio do redukcji?
Tak, powiedzieliśmy czterdzieści pięć. Smakuje tak raz za czas sobie zjeść.
Jestem odpowiednio przygotowany. Ok, w takim razie mam dla Ciebie ankietę. Wypełnij ją szybciutko, tylko pamiętaj, żeby pisać prawdę. Mhm, super, wszystko fajnie wypełnione. Jeszcze tylko potrzebuję Twoich zdjęć i mam właściwie komplet informacji, aby przygotować dla Ciebie fajny plan. Fotki zrobię w domu i podeślę na maila. W porządku? Mm, jasne. Masz mój adres, podeślij fotki.
Ok, od tego rozpoczynamy redukcję. Tak wygląda moja sylwetka. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego października. Waga dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Pozycja luzem, bokiem, tyłem, drugi bok i jeszcze tak na porównanie zrobimy. I zobaczymy, jak będzie redukcja przebiegała.
O. Halo?
Siemano, powiedz mi, co teraz robisz?
Eee, w sumie nic.
Mam do odgadania ankietkę, więc byśmy usiedli i ją przeanalizowali.
Dobra, cześć.
Ankietę mamy już wypełnioną, dwadzieścia jeden pytań odnośnie danej osoby, w tym przypadku mnie. Teraz musimy przeanalizować ten plan i co my tu mamy? Waga dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, więc no jest to zdecydowanie wyższa waga niż zalecana do tego wzrostu, ale nie ma tutaj dużej ilości tłuszczu.
Tak, jest to w gruncie rzeczy e, masa mięśniowa. Oczywiście wyliczając B M I wyjdzie nam, że mamy nadwagę, ale tym się nie ma co sugerować, ponieważ B M I jest brane jako taka średnia po prostu.
Mm. Tak. Jaki jest Twój cel? Jest tutaj redukcja tłuszczu, poprawa wizualna sylwetki i dobra energia i świetny nastrój, więc to wszystko można zrobić po prostu dobrze skomponowaną dietką i w tym przypadku przy takim zaawansowaniu treningowym może bez problemu wyjść fajna rekompozycja sylwetki. Dzień jedzenia są to cztery posiłki, posiłek to minimum trzydzieści gram białka, sześćdziesiąt gram węglowodanów i dziesięć gram tłuszczu.
Okej, na pierwszy rzut oka wyglądają ok. Makro ma to do siebie, że zależnie od okresu i od tego, jak dana osoba wygląda, możemy sobie tym i nawet musimy sobie tym manipulować.
To jest trzydzieści gram białka. Jeśli celem jest dobra rekompozycja, wypadało dać by więcej i czterdzieści gram białka na posiłek, łącznie dawałoby to sto sześćdziesiąt gram białka zwierzęcego.
Tak.
Byłoby, myślę, bardzo dobrym rozwiązaniem.
Tak, i myślę, że zostawić to na dłuższy czas i manipulować sobie węglowodanami. Potem w miarę zaawansowania zrobić, e, dni wysokie, na przykład dni wysokie, dni niskie z węglowodanami.
Mm. I to są trzy podstawowe podpunkty, dlaczego warto używać więcej białka na redukcji. Nasz organizm, aby przerobić białko, potrzebuje użyć więcej energii, to go grzeje mocniej i występuje efekt zwiększonej termogenezy. Kolejny, lepsza regeneracja. Po treningu nasze mięśnie mają w sobie mikrouszkodzenia, aby mogły rozbudować się silniejsze, większe, w głównej mierze potrzebna jest im odpowiednia ilość białka. I trzecie, zwiększenie uczucia sytości. Białko ma też to do siebie, że nasz organizm potrzebuje nieco więcej czasu na jego strawienie. Oczywiście możemy użyć izolatu białka, na przykład w połączeniu z ryżem jest to bardzo fajny posiłek po treningu, dzięki temu, że są to dwa szybko wchłanialne i lekkie produkty. Nasz organizm w szybki sposób sobie z nim radzi i energia z nich i białeczko jest szybko wchłanialne, ale używając na przykład mięsa z dodatkiem jakiegoś dobrego tłuszczu, ten posiłek trawi się znacznie wolniej i dzięki temu mamy przez dłuższy czas uczucie sytości.
Ile dni w tygodniu jesteś w stanie poświęcić na trening? Mamy tutaj cztery i tego też będziemy się trzymać. Preferujesz trening w domu czy na siłowni? Trening na siłowni. Stosujesz obecnie jakieś suplementy? Jeśli tak, to opisz jakie. Odżywka białkowa i wyciskany sok. Więc o ilość witamin i minerałów myślę, że tutaj nie musimy się martwić, ale jakąś omegę trzy warto byłoby wrzucić.
Jasne. Tak, no suplementy zawsze stosujemy po coś w danym okresie, czy, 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 czy coś będzie nam trzeba.
Tak samo, tak samo warto wrzucić jakiś cymon, cynamon na przykład po treningu, bo on bardzo fajnie...
No tak, wykorzystać te naturalne produkty, a potem dopiero pchać w siebie tabletki.
No, bo to one już wiele mogą wynieść fajnego. Tak, no bo jednak suplementy to nie, że fajnie wyglądające pudełeczka, tylko faktycznie brać po to, aby spełniły jakąś swoją funkcję.
Mhm, mhm. Oczywiście.
Ankieta już jest przeanalizowana, teraz tylko pozostaje nam usiąść do tego dokładnie, do obliczeń, przeanalizować i widzicie, że ta ilość pytań jest tutaj całkiem szczegółowa, bo jednak im więcej szczegółowych pytań, tak naprawdę możemy ułożyć zdecydowanie fajniejszy i dokładniejszy plan.
Także dzięki, że odwiedziliście nasz kanał, obejrzeliście filmik. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania filmu.
Dokładnie i przypomnienie o konkursie z początku filmiku. Do wygrania fajny zestaw suplementów. My się żegnamy. Dzięki za oglądanie. Na razie.
Cześć.